Chwała naszemu Panu i Zbawicielowi Jezusowi Chrystusowi, bracia i siostry, pokój Boży. Dziękujemy Wszechmogącemu Bogu za ten wspaniały poranek, za ten dzień, za tą piękną pogodę i za to, że jesteśmy, możemy być przed Jego obliczem. Szczęśliwy czy błogosławiony jest napisane lud, którego Bogiem jest Pan. Nie wiem, czy jesteście szczęśliwi, czy też nie jesteście szczęśliwi. A Słowo Boże mówi błogosławiony, czyli inaczej szczęśliwy lud, którego Bogiem jest Pan. Może nim zacznę swoją usługę, chciałem przeczytać, tak czytając Psalm trzydziesty trzeci. W ciągu tygodnia tak sobie przemyślałem, to znaczy się króciutko przeczytam, a później przejdę do usługi. Słowo Boże mówi tak, jest zapisane od pierwszego wersetu. Radujcie się w Panu sprawiedliwi, prawym przystoi chwała. Dziękujcie Panu na cytrze, grajcie Mu na dziesięciostrunnej harfie, śpiewajcie Mu pieśń nową, grajcie pięknie z okrzykiem radosnym. Bo słowo Pana jest prawe, a wszystkie dzieła Jego dokonane są w wierności. On miłuje sprawiedliwość i prawo, pełna jest ziemia łaski Pana. Może ten fragment Bożego Słowa, ale tutaj to prawym przystoi chwała. Jak to jest w twoim życiu, czy moim? Czy ta chwała Boża jest w naszym życiu? Czy jest ona, czy mamy tak wiele innych rzeczy, wiele narzekań w naszym życiu jest, czy innych sytuacji, czy też jesteśmy jako Boże dzieci, Boży synowie, jesteś, jest na naszych ustach i w naszym życiu ta chwała Pańska. I to jest najważniejsze, a resztę jest mniej ważna. Tak często jest odwrotnie. Wiele rzeczy jest tak bardzo ważnych, a chwała Pańska, ta, która powinna być w naszym życiu, w ustach gdzieś jej brak. Będę czytał z listu do Hebrajczyków czwartego rozdziału, może od pierwszego wersetu do yy, trzeciego. Chociaż znamy ten cały fragment, tu znów jest mowa o odpocznieniu Bożym, ale chciałem zwrócić uwagę na pewne słowo, które jest zawarte w tym fragmencie dzisiejszego poranku i zachęcić nas, bo często patrząc na nasze życie, na życie chrześcijan, patrzymy, dlaczego możemy powiedzieć, jak często Izrael mówił, te Boże obietnice są, to wszystko jest. A dlaczego to się nie dzieje w naszym życiu, dzieją się całkiem inne rzeczy? Zastanawiałem się, dlaczego Bóg, gdy zasadził ogród, umieścił tam to jedno drzewo, które przyniosło upadek ludziom. Było też i drugie drzewo.
Drzewo życia, żywota wiecznego, które jest teraz w tym Nowym Jeruzalem, jak Słowo Boże mówi. Ale właśnie gdy będziemy czytać i rozważać to Słowo, może pewne rzeczy zrozumiemy. Gdy tedy obietnica wejścia do odpocznienia Jego jest jeszcze ważna, miejmy się na baczności, aby się nie okazało, że ktoś z was pozostał w tyle. I nam bowiem była zwiastowana dobra nowina, jak i tamtym. Lecz tamtym słowo usłyszane nie przydało się na nic, gdyż nie zostało powiązane z wiarą tych, którzy je słyszeli. Albowiem do odpocznienia wchodzimy my, którzy uwierzyliśmy zgodnie z tym, jak powiedział. Jak przysiągłem w gniewie moim, nie wejdą do mego odpocznienia, chociaż dzieła jego od założenia świata były dokonane. Ale chciałem zwrócić uwagę właśnie na ten jeden werset, który tak dobitnie, nie wiem, czy czytając często zwracamy na niego uwagę, czytamy Boże Słowo często i tak szybko przychodzimy, aby przeczytać, no bo sumienie często by nas oskarżało, że nie przeczytaliśmy, ale tu, gdy czytamy i rozmyślamy, tu jest zapisane tak, że i nam było zwiastowane słowo, ten drugi werset, chciałem zwrócić uwagę na ten drugi werset. Dobra nowina jak i tamtym, lecz tamtym słowo usłyszane nie przydało się na nic, gdyż nie zostało powiązane z wiarą. Zobaczmy w naszym życiu, ile to razy, ile to kazań słyszeliśmy, ile to wspaniałego słowa czytaliśmy, a patrząc na nasze życie, często jest to nędza i rozpacz, jeśli chodzi o życie chrześcijańskie. Bo to słowo, które słyszymy, bo to słowo, które jest zwiastowane nam, często my nie powiązujemy tego z wiarą. Albo jest tak mało wiary w naszym życiu, albo nie przykładamy wagi do tego słowa i nie przykładamy wiary i ono nie działa, nie działa w naszym życiu. Przecież zobaczcie, Słowo Boże mówi, że wszystkie obietnice, ile by ich było na tak, są w Jezusie Chrystusie na tak. Tak Słowo Boże mówi. A ile to obietnic nie realizuje się w naszym życiu? Ile to różnych rzeczy byśmy chcieli, aby Słowo Boże działało w naszym życiu, a ono nie działa. Bo wiemy o tym, że będziemy później czytać też różne fragmenty Bożego Słowa z listu do Hebrajczyków z jedenastego rozdziału, że bez wiary nie możemy podobać się Bogu. I tu jest problem, problem naszej wiary. Chrystus Pan i Bóg Ojciec chce, aby w naszym życiu rozwijała się wiara.
Wiara jest ze słuchania. Tak jest napisane w liście do Rzymian, apostoł Paweł pisze. Wiara jest ze słuchania. Myślę posłuszeństwa Bożemu Słowu, słuchania Bożego Słowa i wypełniania Boże, Bożego Słowa. W tym rodzi się nasza wiara. Bo jeżeli nie ma posłuszeństwa Bożemu Słowu, nie ma też, yy, yy, ono się nie realizuje w naszym życiu. Dlatego ważną rzeczą jest, gdy podchodzimy do Bożego Słowa, gdy pod, przychodzimy, aby słuchać Boże Słowo, przychodzimy, Salomon pisze, aby nastawić się na słuchanie, nie na inne rzeczy, nie na komentarze swoje odnośnie tego czy inne, innych rzeczy, ale na słuchanie Bożego Słowa, gdy idziemy do domu Bożego. Bo on wiedział i myślę też Duch Święty przez niego powiedział, mówił to, że wiary w inny sposób w naszym życiu nie może być jak przez posłuszeństwo Bożemu Słowu. Gdy patrzymy na mężów wiary, ja może będę przytaczał, nie będę czytał. Patrzymy na pierwsze, na Noego, który posłusznie wybudował arkę. Był posłuszny Bogu. Mimo, no z jednej strony by się po, e, wszyscy wokoło mówią, no ale to dziwne, przecież nic nie pada, nie ma morza, ty budujesz tutaj. Mówi, dziwak, dziwa, dziwny człowiek. Jeszcze, nie wiem, może przychodzili z rodziną, rozmawiali z synami, mówi, wasz ojciec to już chyba taki czy inny, bo każe budować gdzieś tu takie czy inne rzeczy. Ale on był posłuszny. Gdy patrzymy i mówimy o Abrahamie, który jest ojcem naszej wiary, jest napisane, że on był posłuszny, że to, co Bóg mu powiedział, jeżeli miał odejść od rodziny, on poszedł od rodziny, idąc obcy, w nieznane. Dla nas z jednej strony, no wszyscy odchodzą teraz. Kiedyś było życie patriarchalne. Był głowa rodziny, ojciec i później reszta. I wszyscy byli razem. A tu Bóg mówi do Abrahama, odejdź od swojej rodziny. I on był posłuszny, odszedł. Posłuszny Bogu. I wiemy o tym, że to posłuszeństwo później było widoczne i realizowało się w jego życiu, czy poprzez to, że miał złożyć swojego syna Izaaka na ofiarę, chciał być posłuszny Bogu. Miał tą wiarę. Ta wiara w nim wzrastała. Często myślimy, może i tak jest, może i tak nie jest, że gdy będziemy prosić Pana, aby nam przymnożył wiary, Że przyjdą takie doświadczenia do naszego życia, że my ich nie uniesiemy, nie uniesiemy, <laughs> więc lepiej nie prosić o, o to, aby wzrastała w nas wiara. Ja myślę, że może być też połowa, pra- część prawdy, ale druga część jest to, że przede wszystkim Bóg, Duch Święty poprowadzi nas do Słowa, On zacznie ożywiać to Słowo i zacznie nam pokazywać, w czym jeszcze uchybiamy, w czym nie ma w naszym życiu posłuszeństwa, aby być posłusznym. Przecież ktoś powiedział, że wszystkie obietnice, znaczy nie obietnice, tylko problemy w nasze, z naszego życia, odpowiedzi są w Biblii. Ja mówię, nam łatwo dzisiaj, bo tworzymy Słowo Boże i czytamy, czego nie wolno, co wolno. A zobaczcie, czego nie wolno, co wolno, my wiemy. A dlaczego postępujemy inaczej? Dlaczego robimy coś innego? Bóg mówi, nie rób tego, Słowo Boże mówi, abyśmy żyli tak czy inaczej, a my robimy całkiem inaczej. Bo nie ma tej wiary. A po wierze nie ma tej bojaźni Bożej odnośnie Słowa Bożego i Boga. Nie ma szacunku do Niego i uwierzyliśmy często, że ten świat powstał ze świata zjawisk. Często nam się wydaje, że tak jakby Boga nie było, postępujemy tak jak ten świat, naśladujemy wiele rzeczy, które świat przynosi i niesie. Ale przecież Bóg jest i On jest Panem wszystkiego i On nad wszystkim czuwa. I gdy tak czytamy Słowo Boże, no zacząłem rozmyślać o tym, mówię, przecież tam jest odpowiedź na wszystko. Odpowiedź na wszystko. Odnośnie stosunków małżeńskich, odnośnie stosunku męża-żony, odnośnie stosunku e, dzieci, rodzice, stosunku, jakie powinny panować, jak powinno być, odnośnie, e, Słowo Boże mówi odnośnie, jak powinniśmy zachowywać się między ludźmi, jak żyć z tymi ludźmi, jak się do nich odnosić i tak dalej. Słowo Boże wszystko na ten temat mówi. Mówi też, jak powinniśmy przychodzić przed Boże oblicze. W ten sposób mówi wszystko, mówi Boże Słowo. A my jednak patrzymy, tak zobaczyłem, co zrobić, jak się usprawiedliwić, że przychodzimy w taki sposób, że żyjemy w taki sposób, że robimy pewne rzeczy w taki sposób. I zobaczcie, cały naród wyszedł. sześćset tysięcy mężczyzn, czyli około dwóch milionów osób wyszło. A tylko powyżej dwudziestego roku życia, które wyszły, tylko dwie osoby weszły do Bożego odpocznienia, do Kanaanu.
Dlaczego? Bo ci wszyscy, którzy tam polegli na pustyni, nie było powiązane słowo, które słyszeli, z ich wiarą. Nie powiązali tego, odrzucili to i wszystko całkiem inaczej wyszło, jak oczekiwano. Gdy rozmyślamy o Bożym Słowie, gdy czytamy, może też przeczytam fragment Bożego Słowa jeszcze z pierwszego listu Jana. Tam jest mowa o trzeciego, trzeci rozdział, tam jest mowa o wspaniałej obietnicy Bożej, kim będziemy, jeszcze się nie okazało. Ale też jest napisane kawałek dalej, pewne inne rzeczy są napisane i często już je pomijamy, zostawiamy. I też one mówią o twoim i moim życiu. Jak żyć, aby podobać się Bogu. Jak żyć, aby żyć poprzez wiarę. Patrzymy na mężów Bożych i im często mówimy, o, patrząc na ich życie, na ich koniec, to byli mężowie wiary. Zazdrościmy im o, i zastanawiamy się, dlaczego w moim życiu to nie działa. Dlaczego w moim życiu nie ma właśnie tej wiary. Trzeba robić to małymi kroczkami. Trzeba żyć każdego dnia zgodnie ze Słowem Bożym. Być posłuszny Bożemu Słowu. Słowo Boże mówi, gdy będziemy posłuszni, wejdziemy do Jego odpocznienia, odpoczniemy od swoich dzieł i zaczniemy realizować Boże dzieła w naszym życiu. Może przeczytam ten jeszcze na, z listu Jana, pierwszego, trzeci rozdział, pierwszy i poniżej. Patrzcie, jak, jaką miłość okazał nam Ojciec, że zostaliśmy nazwani dziećmi Bożymi i nimi jesteśmy. Dlatego świat nas nie zna, że Jego nie pozna. Umiłowani, teraz dziećmi Bożymi jesteśmy, ale jeszcze się nie objawiło, czym będziemy. Lecz wiemy, że gdy, o, gdy się objawi, będziemy do Niego podobni, gdyż ujrzymy Go takim, jakim jest. No i często kończymy na tym. Ale dalej jest napisane tak. I każdy, kto tę nadzieję w Nim pokłada, oczyszcza się jak, tak, jak On jest czysty. Czy robimy to w naszym życiu? Każdy, kto popełnia grzech, zakon przestępuje, a grzech jest przestępstwem zakonu. A wiecie, że On się objawi, aby zgładzić grzechy, a grzechów w nim nie ma. Każdy, kto w nim mieszka, nie grzeszy. Kto, każdy, kto grzeszy, nie widział go ani go nie poznał. Dzieci, niech was nikt nie zwodzi. Kto postępuje sprawiedliwie, sprawiedliwy jest, jak on jest sprawiedliwy. Kto popełnia grzech, z diabła jest, gdyż diabeł od początku grzeszy, a Syn Boży na to się objawi, aby zniszczyć dzieła diabelskie. Kto z Boga się narodził, grzechu nie popełnia, gdyż posiew Boży jest w nim i nie może grzeszyć, gdyż z Boga się narodził. Po tym poznajecie dzieci Boże i dzieci diabelskie. Kto postępuje sprawiedliwie, Kto, kto nie postępuje sprawiedliwie, nie jest z Boga, jak i ten też, kto nie miłuje brata swego. Albowiem to jest zwiastowanie, które słyszeliście od początku, że mamy się nawzajem miłować. Może ten fragment Bożego Słowa. Widzimy, Słowo Boże mówi, że kim jesteśmy, jaka cudowna perspektywa poprzez wiarę, ale też mówi dalej, że poprzez wiarę powinniśmy być posłuszni Bożemu Słowu, oczyszczać się. Poprzez wiarę powinniśmy uciekać od grzechu. Poprzez wiarę nie próbować wchodzić jak najdalej można wejść, żeby czasami nie odpaść, abyśmy też wiedzieli, to wszystko jest, po, żebyśmy wiedzieli, że poprzez wiarę mamy to wszystko. I Bóg chce, abyśmy wzrastali w wierze. On pokazuje nam drogę, że byśmy zaczęli być posłuszni Jego Słowu, abyśmy zaczęli żyć zgodnie z Jego Słowem. Ale często, no jak mamy żyć, gdy stajemy w różnych sytuacjach naszego życia, a my nie znamy Bożego Słowa, a my nie wiemy, jak postąpić, a Duch Święty nie ma skąd wziąć z tego skarbca, które jest w naszym sercu, aby nam pokazać konkretne słowo, mówi, na daną sytuację. Bo zastanawiałem się, mówię, my jesteśmy w bardzo dobrej sytuacji, mamy Boże Słowo, ale przecież czy Noe, czy Abraham, nawet zakonu nie było. Nie było nic, ale było serce. Serce, które pragnęło służyć Bogu i szukało Bożego oblicza. Było sumienie i tam Bóg się im objawiał. Tam Bóg objawiał swoje wymagania, swoje pragnienia i oni pragnęli tak mu służyć. Też oczywiście objawiał się w inny sposób, czy dla Abrahama, czy dla Noego w inny sposób się też objawiał, ale przede wszystkim tam, w sercu. I tak samo jest w naszym życiu. To, że my czytamy Boże Słowo, możemy być w umyśle, ale jeżeli nie ma w sercu, a przychodzi sytuacja różna, to skąd weźmie Duch Święty i ożywi to dla ciebie, jeżeli nie ma tego w twoim sercu? Dlatego zachęcam was, was też, abyśmy poświęcili więcej czasu na czytanie Bożego Słowa, abyśmy rozważali to Słowo, abyśmy pragnęli, aby ono wypełniało nasze wnętrze. Bo gdy przyjdzie różna sytuacja, a my będziemy chcieli podobać się Bogu, On Ożywi to słowo i, będzie, i, i my powiążemy to z wiarą i my będziemy posłuszni temu słowu i będziemy się mogli przez to też podobać Bogu. Ale decyzja zawsze należy do nas, bo przecież gdy często zastanawiamy się, dlaczego tak chrześcijanie postępują, dlaczego to robią, dlaczego w taki sposób, ale dlatego, że nazywają się chrześcijaninami, wiary gdzieś brakuje i nie ma tego słowa powiązanego z, z wiarą, czyli nie ma też wykonania. Dlatego chciałem was zachęcić dzisiejszego poranku do tego, abyśmy czasami nie byli tak jak ci, którzy wyszli z Egiptu. Zresztą apostoł Paweł odnosi to w dziesiątym rozdziale pierwszego listu do Koryntian. Mówi, opowiada te różne historie z, z wyjś- odnośnie wyjścia narodu wybranego z Egiptu i mówi, że to wszystko przyszło dla, na nich, dla przykładu, abyśmy my pewnych rzeczy nie robili, abyśmy pewnych rzeczy nie pożądali, abyśmy chcieli podobać się Bogu, żebyśmy mogli dojść do wieczności. Bóg nie ma względu na osobę, abyśmy też wiedzieli. Dzisiaj jesteś na tym miejscu, ale jeżeli pójdziesz swoją drogą, jeżeli będziesz czynił to, co Bogu się nie podoba, możesz pewnego dnia obudzić się w cudzysłowiu i możesz być bardzo, bardzo daleko od oblicza Bożego. Chcę was zachęcić, abyśmy zapragnęli czytać Boże Słowo, abyśmy zapragnęli się nim napełniać i też, aby ta wiara w nas wzrastała, abyśmy byli coraz bardziej posłuszni Bożemu Słowu. Bo sami sobie odpowiedzcie na pytanie, na ile jesteście posłuszni Bożemu Słowu. Wystarczy popatrzeć na siebie z boku, na swoje zachowanie, na swój sposób myślenia, na to, co mówimy, o czym myślimy. Możesz, gdy popatrzysz na siebie z boku, zobaczysz, ile, czy z perspektywy, jak ktoś inaczej by mógł powiedzieć, zobaczysz, jak jest tym Bożym Słowem w twoim życiu, jak ta wiara. A później, gdy przychodzi trudna sytuacja, gdzieś tej wiary nie ma i zaczynamy się miotać i szamotać i mamy te wszystkie obietnice, które możemy wziąć, a jesteśmy ich dziedzicami, a jakbyśmy nie byli. Dobrze Marcin Luter o nas powiedział, chrześcijanach, że jesteśmy dziećmi króla, a często żyjemy tak, jakby, jako nędzarze, jako ci, którzy na śmietnikach gdzieś tam szukają pewnych rzeczy.
Ale przecież jest wszyscy. Jesteśmy sprawiedliwi, jak czytałem na początku, prawym przystoi chwała. Jesteśmy tymi i Bóg chce, abyśmy korzystali z Jego obietnic. On chce każdego dnia przychodzić do nas, każdego dnia chce mieć z nami społeczność, każdego dnia chce nas przychodzić z pocieszeniem, przychodzić z objawieniem swojej woli. Każdego dnia On chce to czynić w naszym życiu. Ale dlatego, że gdzieś tej wiary nie staje. A Słowo Boże mówi, jak czytałem z listu do Hebrajczyków, nie możemy się Jemu podobać, jeżeli gdzieś tej wiary nie ma. Że patrzymy na świat, patrzymy i, i podążamy drogą świata, a nie drogą Bożą. Całkiem inna jest to droga. Dlatego chciejmy, ja was zachęcam i siebie do tego, abyśmy zapragnęli, aby ta wiara wzrastała. A gdy ona będzie i ona będzie powiązana ze Słowem Bożym, to posłuszeństwo Bożemu Słowu będzie w naszym życiu, to inne rzeczy Bóg już uczyni. I będzie może tak, gdy przyjdzie trudna sytuacja do twojego życia, przypomina się mi ta sytuacja, gdy Paweł z Sylasem byli w więzieniu i oni nie myśleli, że mogą coś im się stać, ale oni zaczęli wielbić Boga. I zobaczcie, co Bóg uczynił. Co Bóg uczynił. Przyszło trzęsienie ziemi. Budynki się nie rozwaliły, jedynie tylko wszystkim spadły i się potwierały drzwi celi i wszystkim spadły te dyby czy kajdany, co oni tam mieli na rękach. To wszystko spadło. Jeżeli w naszym życiu tak będzie, gdy przyjdzie trudna sytuacja i będzie ta wiara i zaczniemy śpiewać na chwałę Bożą, zaczniemy Go uwielbiać z głębokości serca, przyjdzie na pewno Boży ratunek do naszego życia. Niech was Bóg błogosławi i zachęcam was, chciejmy czytać Boże Słowo. Chcieć, pragnijmy być posłuszni temu Słowu, które czytamy i pytać się o te drogi Boże w naszym życiu i chciejmy podążać tymi drogami, a Pan na pewno ciebie będzie błogosławił. I będziesz szczęśliwy, jak Słowo Boże mówi, na ziemi, a później, gdy przyjdzie dzień, pójdziesz do domu Ojca i tam już będziesz na całe wieki razem z Nim.